Witajcie, moi mili widzowie, z tej strony e, mister Max dwa tysiące dwa zero trzy i to jest pierwszy survival Minecrafta. Nazwijmy go swoją nazwą. Nie będę już was przynudzać trochę, bo nie będę y, mówić, jakie mody mam. Mam pięć modów, czy tam siedem. Y, no, więc nie mam rotę i zaczynamy grę. O, rozpiliśmy się ładnie przy drzewku. Ścinaj, ścinaj, ścinaj. Więc to jest pierwszy odcinek na YouTubie z mojej publiczności. Myślałem, żeby nagrywać i stwierdziłem, że tak będę nagrywać. Okej. No stwierdziłem, że będę nagrywać Minecrafta, ale na modach. Bo bez modów to ja trochę nie lubię. O Jezu. O Jezu. No dobrze, robimy wszystko na deski. O. Dzień dobry. O fuck. Chodź tu, gnido. Spiderman, sieć! Czarna sieć! No, kolejne przyszła na imprę. Okej. No i już mamy rzecz, której nie będziemy mogli wydobyć. Dziękuję, że nie mam żelaza. O Jezu. Na razie nikogo nie ma. O Jezu. Piszcie mi pozytywne komentarze, czy z kimś mam nagrać, nie wiem.
O Jezu. W następnym odcinku znajdziemy sobie miejsce na domek. Pokopiemy sobie trochę. Przewiduję. Jezu, telefon komuś dzwoni. To nie mój. Pewnie brata. Okej. Pokopiemy sobie dwa staki czy trzy staki kobla i kończymy. Każdy odcinek, nie wiem, od następnego odcinka będzie trwać, nie wiem, pięć minut, trzy. No, postaram się, żeby dziesięć. Przynajmniej. O, żelazo. I o to mi chodziło. No ale to w następnym odcinku go przerobimy, bo nie mamy węgla. Ale drzewo mamy. Kopmy dalej. Jak więc mówiłem, będzie tylko seria na modach. Jak będziecie chcieli, żebym nagrał jakiegoś parkura z kimś, to ja, nie wiem, z kole- do jakichś kolegów e, pójdę i się zapytam, czy by ze mną nakręcili. O Jezu! A kilofem chcesz? No dziękuję, że mi skończyłeś kilof. Jezu. Zjedzmy sobie coś.
Dobra, jest kilof żelazny. Wykupujemy Ambera. Wielka chwila, bo mamy pierwszy, najlepszą rzecz. Okej, to byłoby na tyle w tym odcinku. Yy, w następnym odcinku zbudujemy domek, pokopiemy jeszcze tutaj trochę. Więc trzymajcie się, łapki w górę dla mnie i subskrybujcie mój kanał. Więc trzymajcie się i cześć.